Moi kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli studiować Słowo Boże. Drodzy przyjaciele, chciałbym, abyśmy dzisiaj mogli zastanowić się pokrótce nad tym, co to znaczy w imieniu Jezusa. Co oznacza ten zwrot? Dlaczego on jest używany na przykład na koniec modlitwy, tak? W jakich sytuacjach w ogóle on występował w Piśmie Świętym? Przeczytamy sobie tak z dwa, trzy fragmenty, które będą o tym mówić i powiemy sobie na temat tego, jakie to ma e, znaczenie. Tak? Więc na początek chciałbym, abyśmy otworzyli sobie trzeci rozdział Dziejów Apostolskich. To jest jeden z przykładowych tekstów, w którym pojawia się właśnie ten zwrot. I zwróćmy uwagę, co jest tutaj napisane, w jakim, w jakim kontekście w ogóle on się tutaj pojawia. Werset szósty. I rzekł Piotr: srebra i złota nie mam, lecz co mam, to ci daję. W imieniu Jezusa Chrystusa Nazareńskiego chodź. Może siódmy werset i ósmy. I ująwszy go za prawą rękę, podniósł go. Natychmiast też wzmocniły się jego nogi i kostki, i zerwawszy się, stanął i chodził. I wszedł z nimi do świątyni, przechadzając się i podskakując i chwaląc Boga. Zwróćmy uwagę, w jakiej sytuacji tutaj ten zwrot jest użyty. Piotr i Jan idą do świątyni na nabożeństwo i tam spotykają człowieka, który zarabiał na życie żebrząc. Oni sami byli biednymi, prostymi rybakami. Nie mieli za dużo pieniędzy, ale dali mu coś o wiele, wiele lepszego. W imieniu Jezusa Chrystusa przywrócili mu zdrowie. I bardzo często, kiedy właśnie ten zwrot pojawia się w Piśmie Świętym, głównie w Dziejach Apostolskich, występuje on właśnie w kontekście daru uzdrowienia albo uwolnienia spod władzy demonicznej. No na przykład, kiedy za Pawłem chodziła wróżbitka i wołała: ci ludzie są sługami Bożymi, zwiastują wam drogę zbawienia. Paweł znękany w pewnym momencie powiedział: w imieniu Jezusa Chrystusa wyjdź z niej i nigdy nie wracaj.
I natychmiast demon z niej wyszedł. Więc co, co oznacza w tych przypadkach? Tutaj moglibyśmy wiele innych fragmentów pokazać. W imieniu Jezusa. To oznacza występowanie w Jego mocy i autorytecie. Kiedyś Pan Jezus posłał swoich dwunastu apostołów, a później siedemdziesięciu dwóch i dał im moc uzdrawiania, wypędzania demonów, przywracania do życia i tak dalej. I oni szli i w Jego imieniu tego dokonywali. Natomiast ten zwrot w imieniu Jezusa to nie jest jakaś magiczna formuła, jakieś zaklęcie, którego należy używać i które gwarantuje sukces w danym przedsięwzięciu, tak? Na przykład ktoś jest umierający, a ty przyjdziesz, położysz na niego rękę, powiesz: w imieniu Jezusa uzdrawiam cię, tak? Nie, nie ma takiej opcji po prostu, żeby w taki sposób tego używać. Jeżeli Pan Bóg faktycznie pośle cię do takiej osoby i będziesz mógł usłużyć w ten sposób, bo ja wierzę, że dary uzdrawiania, wypędzania demonów, e, mówienia językami i tak dalej, e, one są jak najbardziej aktualne, tylko nie w takiej formie, jak dzisiaj prezentowane są w świecie. Biblia szczegółowo opisuje, jak te dary się manifestują, na czym polegają. I one są obecne po dziś dzień. Ale mm, właśnie o tym, że to nie jest magiczna formuła, przekonali się synowie Scewy, którzy powoływali się właśnie na Pawła i na Jezusa nad osobą opętaną. I mówili: w imieniu Jezusa, którego głosi Paweł, wyjdź z niego. Co demon powiedział? Pawła znam, Jezusa też. Ale wy coście za jedni. I rzucił się na nich ten człowiek, który był opętany. I za sprawą tego demona zrobił im wielką krzywdę. Także nadzy i poranieni ledwo uszli z życiem. Więc tu nie chodziło tylko o wypowiedzenie formułki. Ten, kto uzdrawia w imieniu Jezusa, czy jakiegoś dzieła dokonuje w imieniu Jezusa, jest człowiekiem, któremu Bóg udzielił mocy i autorytetu. On, powołując się na Jezusa, występuje w Jego mocy i Jego autorytecie. I tutaj właśnie apostoł Piotr też bardzo mm, fajnie to podkreśla. Przeczytajmy werset dwunasty do szesnastego. Ujrzawszy to, Piotr, może od jedenastego przeczytam. A gdy on trzymał Piotra i Jana, zbiegł się do nich cały lud zdumiony do przedsionka zwanego Salomonowym. Ujrzawszy to, Piotr odezwał się do ludu. Mężowie izraelscy, dlaczego się temu dziwicie? I dlaczego się nam tak uważnie przypatrujecie, jakbyśmy to własną mocą albo pobożnością sprawili, że on chodzi? Bóg Abrahama i Izaaka i Jakuba, Bóg naszych ojców uwielbił Syna swego Jezusa, którego wy wydaliście i zaparliście się go przed Piłatem, który uważał, że należało go wypuścić na wolność. Wy jednak zaparliście się świętego i sprawiedliwego i prosiliście o ułaskawienie wam mordercy i zabiliście sprawcę życia, którego Bóg wzbudził z martwych, czego my świadkami jesteśmy. Przez wiarę w imię Jego wzmocniło się imię tego, którego widzicie i znacie. Wiara zaś przez Niego wzbudzona dała mu zupełne zdrowie na oczach was wszystkich. Więc co tutaj Piotr mówi o sobie i o swoim towarzyszu Janie? To nie myśmy go uzdrowili. My byliśmy tylko przekazicielami, byliśmy tylko narzędziami, którymi Bóg się posłużył. To Jezus dokonał tego. Więc występowanie w imieniu Jezusa to jest nie tylko występowanie w Jego mocy i autorytecie, ale to jest też podkreślanie tego, że w momencie, w którym Bóg przyzna się do nas, tak, i uczyni na przykład jakiś cud, czy coś innego niezwykłego się stanie, że my nie przypisujemy sobie zasług. Koncentrujemy uwagę natychmiast na tym, od którego ten cud, to działanie pochodzi, na Bogu, na Chrystusie. Ja jestem tylko posłańcem, taka osoba mówi. Ja jestem tylko narzędziem. To Bóg wszystkiego dokonał. Natomiast drugi kontekst sytuacyjny, w jakim ten zwrot jest użyty, występuje w modlitwie właśnie. I sam Pan Jezus w Ewangelii Jana w czternastym rozdziale powiedział coś takiego. <clears throat> Werset trzynasty i czternasty. O cokolwiek prosić będziecie w imieniu moim, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeżeli o co prosić będziecie w moim imieniu, spełnię to. Więc co oznacza tutaj w imieniu Jezusa? Odnosi się do modlitwy w imieniu Jezusa. Co to znaczy modlić się w imieniu Jezusa? To oznacza modlić się w Jego duchu. To oznacza modlić się zgodnie z Jego charakterem, zgodnie z Jego wolą, tak żeby Ojciec był uwielbiony w Synu.
Czyli modlitwa w imieniu Jezusa nie może zawierać w sobie jakichś um, przekleństw. Nie mówię tutaj o wulgaryzmach, tylko o złorzeczeniu drugiej osobie, tak? E, życzeniu jej czegoś niewłaściwego. Czy na przykład modlitwa w imieniu Jezusa to nie jest modlitwa, która jest sprzeczna ze Słowem Bożym, tak? Jezus zawsze wykonywał wolę swojego Ojca, zawsze czynił to, co się Jemu podoba. Modlił się do Niego i Bóg wysłuchiwał Jego próśb, kiedy był tutaj w postaci ludzkiej na ziemi. I On obiecał wszystkim swoim naśladowcom, tak jak mój Ojciec mnie wysłuchiwał, tak ja będę wysłuchiwał was, gdy w moim imieniu będziecie zanosić prośby do Boga. Więc modlimy się zgodnie z nauczaniem Jezusa, z Jego charakterem, z Jego podejściem, z Jego wolą, zgodnie z Jego wiarą. Pan Jezus bardzo często podkreślał, według wiary waszej niech wam się stanie. To oznacza modlić się w imieniu Jezusa i są to te dwa konteksty sytuacyjne, w których ten zwrot występuje. Dlatego zachęcam do tego, aby dzisiaj, gdy będziesz się modlić, używaj proszę tego zwrotu ze świadomością, co on oznacza. Żeby nie był to tylko jakiś slogan, jakiś taki pusty, suchy frazes, do którego być może już przyzwyczailiśmy się, um, który wypowiadamy bezwiednie, automatycznie, ponieważ te słowa mają naprawdę głębokie znaczenie. Więc powołując się na Jezusa, że jesteś Jego sługą, przedstawicielem, czy modląc się w imieniu Jezusa, pamiętaj, kogo reprezentujesz i o co i jak się modlisz. Dlatego, że modlitwa czy działanie, które nie wypływa ze społeczności z Jezusem, nie przyniesie dobrego owocu. Tylko to, co jest zbieżne z Jego słowem, z Jego zaleceniami, z Jego przykazaniami, może mieć na sobie aprobatę nieba.
Pomodlimy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Tobie za to, że dzisiaj mogliśmy pokrótce omówić to zagadnienie. Prosimy Ciebie bardzo o to, abyśmy czy coś czyniąc, czy rozmawiając z Tobą i używając właśnie tego określenia w imieniu Jezusa, abyśmy pamiętali o randze tych słów i tym, co ze sobą niosą. Abyśmy nie podchodzili do tego w sposób lekki, abyśmy nie podchodzili do tego w sposób lekceważący. Dlatego, że w ten sposób swoim postępowaniem, czy nawet swoją modlitwą, zamiast oddać Tobie cześć, możemy Ci uwłaczać i przeciwko Tobie bluźnić. Zupełnie tak jak ludzie, którzy są zaprezentowani w dwudziestym piątym rozdziale Ewangelii Mateusza, którzy mówili: przecież w Twoim imieniu uzdrawialiśmy, wypędzaliśmy demony, czyniliśmy wiele cudów. A Ty im powiedziałeś: nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie wy, którzy czynicie bezprawie. Oni byli jak synowie Scewy. Byli formułkarzami, ale działanie czy modlitwa w imieniu Jezusa nie wypływało z ich serca, z miłości do Ciebie, ze społeczności z Tobą. Dlatego nie mogło się do tego przyznać. Panie, daj, abyśmy zawsze o tym pamiętali. I dzisiaj modląc się do Ciebie, czy rozmyślając o Tobie, czy robiąc coś dla Ciebie, abyśmy zastanawiali się nad tym, czy aby na pewno we właściwym duchu, z właściwych motywacji, zgodnie z wolą Bożą chcę postąpić w taki, a nie w inny sposób. Czy to, o co się modlę, jest faktycznie zbieżne z Bożym planem dla mnie, dla mojego życia? Nie mówię, Panie, teraz o tym, żeby każdy z nas non-stop, co sekundę praktycznie myślał w taki sposób, chociaż na pewno dobrze by było. Ale żeby było więcej w naszym życiu takiej duchowej refleksji i zastanowienia się, zanim czegokolwiek się podejmujemy, podejmiemy, czy o cokolwiek będziemy prosili.
W Twoje ręce się polecamy. W najdroższym imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za uwagę. Proszę, lajkujcie, żeby zwiększyć zasięg tych materiałów. Poza tym jest to też dla mnie sygnał, że te treści trafiają do Was, że zgadzacie się z tym, że doceniacie to, co tutaj przedstawiam. Możecie komentować, zadawać pytania, zachęcam do tego. Jeżeli ktoś się krępuje na przykład w komentarzach zadać pytanie, to zawsze może napisać do mnie maila. Adres jest za każdym razem przedstawiony na końcu odcinka. Życzę Wam Bożych błogosławieństw, tego, żebyście stale czuli obecność Pana Boga w swoim życiu i abyście wiedzieli, że powierzenie Mu swojego życia jest najlepszą i najmądrzejszą ze wszystkich inwestycji, jakie zdecydowaliście się uczynić, żeby to przeświadczenie stale Wam towarzyszyło i dodało wam, dodawało Wam siły w codziennych zmaganiach i trudnościach, którym stawiacie czoła. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!